Oto kaseta magnetowidowa V H S B and S E trzydzieści wraz z krótszej wersji. I widać na obrazku. Na S P pięć, na pięć i pół godzin, oraz na L P z jeden godzin. Zobaczcie. No to widać. No to jesteśmy w Warszawie. No to jesteśmy. I tak wyglądać E trzydzieści B and S. Pudełko, naklejki. I oto kaseta. O, widać zniszczenie tej taśmy. Nie wiem, czy muszę to nagrać, taką kasetę. I oto ta kaseta, co dostałem od tej pani ze z tej szkoły, już w przełomie grudnia. I tak wygląda. Ale jest trzydzieści minut tej kasety. Ale jest za krótkie. Dla mnie. No to trzeba rozpakowywać. Trzeba pakować się. Trzeba schować tę kasetę. O, takiej naklejki, żeby nie pogubić. Żeby widać tych nóg stóp. I stóp przemienić. To jest produkcja, produkcja z Polski. No to, a teraz Wam dziękujemy za oglądanie tej kasety i prezentacji.